Pewien Brytyjczyk, który zajmuje się zawodowo sprzątaniem, otworzył muzeum odkurzaczy. James Brown od dziecka fascynował się odkurzaczami i bardzo chętnie pomagał matce w sprzątaniu, a jako nastolatek miał już trzydzieści własnych odkurzaczy. Obecnie imponującą kolekcję odkurzaczy można oglądać w prowadzonym przez Browna warsztacie w miasteczku Eastwood. Nietypowy pasjonat twierdzi, że jest w stanie rozpoznać markę odkurzacza na podstawie wydawanych przez niego odgłosów, ponieważ każda marka wydaje specyficzne dźwięki. W jednym na pewno można się z nim zgodzić. Wydawany przez odkurzacz dźwięk rzeczywiście jest specyficzny. Dla pozytywnych wiadomości mówił Aleksander Łamek.